W pewnym momencie z magazynu, który miał około trzech do pięciu tysięcy metrów kwadratowych w ciągu jednej nocy, nie tylko oczywiście towary mojego klienta, e, zniknęły.
Nie tylko te iPhony
E, opuścił się silnik łodzi, uderzając o beton. Doszło do szkody. No i teraz jest pytanie, kto za tą szkodę jest odpowiedzialny. Wtedy mamy do czynienia z przewoźnikiem, który okaże się dopiero fałszywym przewoźnikiem lub też przestępcą. Jedna literówka w adresie mailowym. Jak zazwyczaj to logistic, logistics i to tylko różniło tego przestępcę od prawdziwego przewoźnika.
prawdziwej firmy. Dzisiaj będzie pięć historii, pięć historii oszustw, ale też będzie remedium na te oszustwa. Dowiemy się, jak na rynku transportowym działają przestępcy oraz jakie środki możemy przedsięwziąć, żeby się przed nimi uchronić. Zapraszam. Dzień dobry, witam w podcaście Transport, Spedycja, Sukces, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o, o nieuczciwych praktykach i szkodach, czyli będzie temat ubezpieczeń, ale podany na e, bardzo e, ciekawy, smakowity sposób, bo będziemy prezentowali historię, a przy okazji dowiemy się być może, jak uniknąć niektórych problemów. A naszym przewodnikiem, ekspertem będzie broker ubezpieczeniowy Dawid Futyma z firmy Polonika Brokers. Cześć Dawid.
Cześć, dzień dobry Państwu.
Dawid, powiedz, wielu masz klientów?
Tak, no, ciężko policzyć na, na palcach jednej ręki. E, zajmuję się ubezpieczeniami wielowątkowo, rozpoczynając od ubezpieczeń majątkowych, komunikacyjnych, transportowych również. Więc tak, nie mam tylko przewoźników, ale również mam klientów, którzy trudnią się produkcją, przy okazji są przewoźnikami, więc ten wielowątkowość jest bardzo przydatna.
W jakim sensie przydatna?
Ponieważ e, szkody mogą się wydarzyć na łączeniu pewnych zakresów ubezpieczenia, czy transportowych, czy majątkowych, może tak, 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 także również komunikacyjnych.
Mhm.
Różnie bywa w zależności od e, sytuacji i rodzaju szkody.
Jednym z takich częstszych procederów, który jest praktykowany przez oszustów, to jest podszywanie się pod różnego rodzaju firmy. Często spotykasz się z takimi sytuacjami. Twoi klienci mówią o tym, że taki proceder obecnie ma miejsce i to na szeroką skalę.
Może nie powiedziałbym, że jest to kluczowy aspekt i najwięcej szkód w transporcie zdarza się z fałszywymi przewoźnikami. Poza tym, no, jakby do likwidacji szkód trafiają już te udane z punktu widzenia przestępcy procedery, więc tych informacji odnośnie ile jest prób wyłudzenia nie posiadam. Natomiast Rozmów z klientami, z rozmów z ubezpieczycielami wiem, że to nie jest problem marginalny. Zdarzają się te szkody w miarę często. Powiem szczerze, że mam informację od ubezpieczyciela, że jeden klient w trakcie okresu ubezpieczenia dwunastomiesięcznego miał około dwunastu do piętnastu takich zdarzeń. Co prawda suma gwarancyjna pozwoliła na ewentualną wypłatę na pierwsze dwa zdarzenia, ale to już jest inny temat, więc można powiedzieć, że takie zdarzenia na rynku mają miejsce. Myślę, że też warto sobie rozczłonkować tą kwestię fałszywego przewoźnika na, na trzy elementy, ponieważ zdarzają się wyłudzenia towaru przez faktycznie podszywających się przestępców pod fałszywego przewoźnika, czy w momencie odebrania towaru, czy też w momencie uzyskiwania umowy do przewozu, tak? Czyli podszywamy się pod, pod legalnie działającą firmę z dokumentacją i e, referencjami. Drugim aspektem może być prawdziwy fałszywy przewoźnik, czyli działająca legalnie firma, e, która posiada swoją historię, która posiada dokumentację i e, zazwyczaj zostaje wykupiona przez innego właściciela, już z premedytacją, już z nastawieniem na działalność przestępczą, e, więc wtedy mamy do czynienia z przewoźnikiem, który okaże się dopiero fałszywym przewoźnikiem lub też przestępcą. No i trzeci aspekt, myślę, że też warty uszczegółowienia jest podszywanie się pod odbiorcę, tak? Czyli troszeczkę odwrócona, odwrócony schemat i tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na wszelkie zmiany miejsca dostawy. Warto to zweryfikować już na etapie dojazdu czy trwania transportu, bo zdarzają się takie sytuacje, że przestępcy po prostu przechwytują ten, ten ładunek.
Ja przed spotkaniem poprosiłem Cię o przygotowanie tych kilku mm, najciekawszych historii. Najciekawszych pod kątem tego, żeby unikać na przyszłość, ku przestrodze raczej. I widzę, że tutaj takie kartki leżą, więc sięgnijmy po rekwizyt. Ja się nie mogę się doczekać tego, e, jakie to są historie, żebyś o tym opowiedział. I zastanawiałem się, od czego zaczniesz. Czy od, od takiej, mówiąc kolokwialnie, najgrubszej, czy po prostu dobrałeś coś z tej talii kart praktyk nieuczciwych podmiotów?
Myślę, że możemy nawiązać do tej wypowiedzi przed chwilą, tak? Czyli myślę, że możemy wspomnieć o tej szkodzie z podszywaniem się pod legalnie działającego przewoźnika. Mój klient miał takie zdarzenie i ono się pojawiło na etapie szukania podwykonawcy, czyli umowa przewozu. Tak? Z uwagi na wolumen, wolumen transportów, normalną rzeczą w procesie transportowym jest wykorzystywanie podwykonawców. I również mój klient z tego skorzystał. Znalazł na giełdzie firmę, która wyglądała na legalną. Również jest to klient, który bardzo dużą uwagę skupia na tym, żeby zweryfikować, z kim współpracuje. Więc to nie było w ten sposób, że brał pierwszą, lepszą firmę przewozową, tylko dokonywał odpowiedniej weryfikacji, sprawdzenie licencji, sprawdzenie polisy, również czy ona jest aktywna u ubezpieczyciela, sprawdzenie dokumentów rejestrowych w danym kraju, bo to akurat nie był polski.
Czyli zrobił de facto wszystko, co mógł, żeby się upewnić.
Dokładnie tak. I jedyną różnicą później na etapie weryfikacji po szkodzie okazał się jedna liter, okazała się jedna literówka w adresie mailowym. Jak zazwyczaj to logistic, logistics i to tylko różniło tego przestępcę od prawdziwego przewoźnika.
Prawdziwej firmy.
Na etapie likwidacji szkody, czy po szkodzie, również mój klient kontaktował się z tym prawdziwym przewoźnikiem, tak? Czyli zweryfikował wtedy jeszcze bardziej wnikliwie i dotarł do telefonu e, prawdziwego. Akurat tak się złożyło, że też to był zagraniczny przewoźnik. No i on nie wiedział o żadnym przewozie, tak, który miał wykonać, więc już na tym etapie można było dojść do wniosku, że byli to przestępcy. Więc to jest jedna z, z, tych, z tych szkód. Druga szkoda, też nawiązująca do poprzedniej wypowiedzi, to był legalnie pracujący przewoźnik, tak, który miał swoją historię, miał swoją reputację, referencje, licencję, polisę ubezpieczeniową, no bo jeżeli normalnie działa, to, to takie dokumenty są podstawą. Natomiast został wykupiony, myślę, że około sześciu, trzech miesięcy przed całym zdarzeniem i na etapie współpracy mój klient o tym nie wiedział, to dopiero te, te fakty wyszły przy etapie likwidacji szkody. I uwiarygodnił się w oczach mojego klienta, ponieważ to były pierwsze współprace. Przewiózł dwa, trzy, cztery transporty.
Wszystko było w porządku.
Wszystko było w porządku, czyli najpierw otrzymywał mniejsze zlecenia na krótszych trasach, a później w miarę otrzymywania zaufania otrzymał dwa zestawy i to były dosyć o dużej wartości, ponieważ chyba jeden, jak dobrze pamiętam, był około stu pięćdziesięciu, obydwa powiedzmy były około stu pięćdziesięciu tysięcy euro. No i w pewnym momencie nie dotarły dwa zestawy do miejsca docelowego. W ten sposób się dowiedzieliśmy o tym, że Doszło do wyłudzenia towaru. Mogę powiedzieć, że sprawa zakończyła się szczęśliwie z punktu widzenia ubezpieczeniowego, ale nie z ubezpieczenia O C P D, czyli O C przewoźnika drogowego. A dwie kolejne szkody, o których chciałbym powiedzieć, które są ciekawe moim zdaniem, są powiązane troszeczkę z transportem.
Co masz na myśli?
Mam właśnie na myśli to powiązanie z innymi ubezpieczeniami, tak? Mój klient nie był przewoźnikiem, był sprzedawcą iPhone'ów i swoje produkty sprzedawał również na terenie Włoch i z tego tytułu obawiał się kradzieży, jeżeli chodzi o, o kwestię przez, przestępczą znaną na tym terytorium.
Jasne.
I w, żeby zminimalizować ryzyko, postanowił, że na terenie Włoch wynajmie taki magazyn on-holdowy, taki przejściowy magazyn. Czyli w momencie, kiedy nastąpi zapłacenie faktury, z bliższego miejsca już z terenu Włoch zostanie do miejsca docelowego dostarczony towar.
Rozumiem, że listy przewozowe też były zaadresowane na to miejsce.
Właśnie to jest clue tego zdarzenia. Tylko dokończę, ten proceder też trwał około sześciu do dziewięciu miesięcy. Proceder, po prostu działalność.
Mhm.
I w pewnym momencie z magazynu, który miał około trzech do pięciu tysięcy metrów kwadratowych w ciągu jednej nocy, nie tylko oczywiście towary mojego klienta, zniknęły.
Nie tylko te iPhony.
I doszło po prostu do kradzieży tego towaru. Mój klient posiadał ubezpieczenie cargo, czyli ubezpieczenie mienia w transporcie i był przekonany, że to ubezpieczenie zabezpieczy go na tego typu zdarzenie. Natomiast pamiętajmy, że to ubezpieczenie chroni w momencie procesu transportowego. Z punktu widzenia dokumentacji. Ten transport zakończył się w tym miejscu, w tym magazynie. A kolejny transport do klienta docelowego to już był zupełnie inny rodzaj e, transportu, tak? Kolejny transport. Dlatego to ubezpieczenie nie zadziałało e, wprost, e, bo tu też była szczęśliwa historia, e, z tym ubezpieczeniem za chwilę powiem jaka. Natomiast w, konkretnie w tym przykładzie należało ubezpieczyć majątkowo to w nowej lokalizacji, czyli zgłosić lokalizację we Włoszech jako miejsce ubezpieczenia na ubezpieczeniu majątkowym. A tylko wspomnę, że ta sprawa też się zakończyła pozytywnie, ponieważ wspólnie trzy strony, ubezpieczyciel, broker i klient, doszliśmy do ugody. Oczywiście ugoda polegała też na tym, że klient zadeklarował, że przez następne kilka lat będzie również ubezpieczał się w tej firmie ubezpieczeniowej, natomiast no, odzyskał część e, utraconych pieniędzy z tego, z tego tytułu.
Wiesz co, bardzo chciałbym, żeby nam nie umknął ten wątek tej elastyczności, bo to jest ciekawe, co teraz powiedziałeś, że można się dogadać, że to nie jest tak, że no, nie dopełnimy wszelkich jakby procesów. No, nie jesteśmy w stanie zawsze zweryfikować wszystkiego. Tak. Czyli jednak jest jakaś elastyczność też po stronie ubezpieczycieli.
Oczywiście, ponieważ charakter ubezpieczenia jest niejednoznaczny. Tak? Często interpretacja słów może doprowadzić do tego, czy będzie wypłata odszkodowania, czy jej nie będzie. Mało tego, część zdań, równoważników zdań może być interpretowana zupełnie inaczej, w zależności po której stronie jesteśmy. Tak? Ubezpieczyciel będzie interpretował to w sposób defensywny i bardzo, bardzo krótki, a my możemy to interpretować, tak jak w przypadku mojego klienta, dosyć szeroki. Dla niego zakończenie transportu to było sprzedaż do tych iPhone'ów do klienta docelowego, powiedzmy hurtowni. A to, że to był etap jeszcze pośredni, nie było w jego mniemaniu zakończeniem transportu, a de facto ten, to zakończenie transportu było. To nie był e, żaden e, magazyn e, pośredni, czy celny, czy, czy, czy to nie była normalność procesu transportowego. Zakończenie transportu się tam kończyło.
A ten przykład, który już praktycznie tutaj wybrzmiał, ale Ci przerwałem, ten ostatni, to czego się dotyczy?
Ten ostatni jest bardzo ciekawy, nie wiem jeszcze, jak się on zakończy, bo to jest świeża sprawa mojego klienta. Klient, który jest przewoźnikiem i miał zlecenie przewozu ładunku ponadgabarytowego, konkretnie łodzi. W związku z tym, że jest to produkt specjalistyczny, można powiedzieć, specjalny, zabezpieczeniem tego towaru, zabezpieczeniem na środku transportu zajmował się nadawca. Przewoźnik, mój klient, miał za zadanie przewieźć łódź do portu w Gdyni i na etapie wjazdu do portu znajdują się takie
Spowalniacze?
spowalniacze, dokładnie, czyli takie
Wybrzuszenia.
wybrzuszenia, tak, Wy, wy, wybrzuszenia, które mają na za, za zadanie spowolnienie po prostu tego transportu.
Okej, nazwijmy to wybrzuszeniami.
I w momencie, kiedy kierowca mojego klienta wjeżdżał na te spowalniacze, e, opuścił się silnik łodzi, uderzając o beton. Doszło do szkody. No i teraz jest pytanie, kto za tą szkodę jest odpowiedzialny. Czy z jednej strony przewoźnik, który ma za zadanie przewieźć towar z punktu A do punktu B i odpowiada tak naprawdę trochę quasi na zasadzie ryzyka, bo on musi udowodnić, że ta, ta, ta wina leży po stronie nadawcy, czy ten nadawca, który jest profesjonalistą, który wykonał takich transportów tysiące, zabezpieczał to w sposób należyty i nie doszło do takiej szkody nigdy.
Mhm.
Mało tego, się okazało, że te silniki są podwójnie zabezpieczone przed takimi zdarzeniami e, oraz opuścił się silnik środkowy, który tak de facto powinien być najbardziej zabezpieczony, ponieważ był również za, zabezpieczony tymi silnikami z boku.
Więc zobaczymy, jak się ta sprawa zakończy, ale ta sprawa pokazuje, że ryzyko przewoźnika jest bardzo duże, a szkody transportowe są trudne w procesie likwidacji szkody i na etapie otrzymywania początkowych informacji, co się wydarzyło, ciężko stwierdzić, czy obronimy się przed tą szkodą, czy jednak mimo wszystko będzie wypłata odszkodowania. A do tego jeszcze dochodzi kwestia odpowiedzialności przewoźnika versus właśnie odpowiedzialność polisowa zawarta w polisie i, i odpowiedzialność ubezpieczyciela.
A powiedz mi, czy argumentem tutaj na korzyść klienta, według Twojej wiedzy, może być to, że on wykaże, że zawsze dobrze zabezpieczał tego typu transport i nic się nie stało, a nagle się stało. Czy to jest argumentem w ogóle w takim dochodzeniu?
Zależy, kto jest moim klientem, tak? <laughs> Bo jeżeli moim klientem jest przewoźnik, no to pewnie moje argumenty będą skierowane w tą stronę, że zwyczajowo przy dobrym zabezpieczeniu tego towaru nie powinno to nastąpić. Tym bardziej właśnie, jeżeli wiedzą, że tego typu spowalniacze występują na normalnym procesie transportu, tak?
Tak, to nie było zaskoczenie.
No bo tak, to przewoźnik nie zmienił trasy, tak? To, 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 to była normalność w tego typu e, trasie. Ale w drugą stronę, jeżeli e, również byłbym brokerem klienta, nadawcy, no to jak najbardziej te argumenty są słuszne, tak? No jeżeli sam producent silnika przemyślał to i zabezpieczył to w, w dwóch etapach, tak? Na siłownikach i również takim zabezpieczeniu dodatkowym oraz to nie było, nie był transport nowy dla nich, tak? Czyli tego typu zabezpieczenia, położenie były standardem, tak?
Były pewnym standardem jakby.
No to jest to argument ku temu, żeby obronić się z, z tego typu argumentacji.
Słuchając tych historii, o których opowiadałeś, to aż włos się jeży na głowie, bo tak sobie teraz pomyślałem, że nieważne co zrobimy, to zawsze jest to ryzyko, że dojdzie do no, złapania się na tą pułapkę zastawioną przez, przez oszusta. Można oczywiście temu zapobiegać. Te przykłady, o których mówiłeś, tam wybrzmiało to, że te firmy starały się robić co się da, nawet na przykład włoski chociażby. Myślę, że bardzo ważne jest to, żeby zmaksymalizować szanse wykrycia takiego, takiego przestępstwa czy próby popełnienia przestępstwa. Nawet tutaj w Visline staramy się takie standardy trzymać, zachować, które bardzo mocno wyczulają, czy to spedytora, czy to już dział weryfikacji partnera biznesowego. I zgadzam się, te literówki, one się faktycznie w tych historiach powtarzają, to też z naszego podwórka potrafimy je wyłapać. A ciekawą jest Ciekawym przykładem jest Litwa, Włochy, gdzie ten adres U R L na końcu różni się nieznacznie. To są, to są takie subtelne różnice L T, I T i bardzo często można się złapać, że ktoś podszywa się pod firmę włoską czy, czy litewską z drugiej strony. No ale skoro dochodzimy do takiej konkluzji, że można zminimalizować ryzyko, ale nie zlikwidować je całkowicie, to w tym miejscu pojawia się rola ubezpieczyciela i tego, jak się ubezpieczymy. No i właśnie chciałem się zapytać, czy można ubezpieczyć się yy, i wyjść naprzeciw tego typu wyzwaniom.
Współpracując razem z Visline wypracowaliśmy klauzulę, którą posiadacie, która odnosi się wprost do tego procederu fałszywego przewoźnika. Oczywiście struktura tej klauzuli może być na rynku różna, tak? Jeden ubezpieczyciel zgodzi się na szerszy zakres ubezpieczenia, jeden na, na węższy. Jeden się zgodzi chociażby na tego fałszywego odbiorcę, e, wyłączając na przykład sobie e, firmy, które legalnie działają i przeistaczają się w przestępcę, albo zawrzeć te najbardziej częste przypadki, o których wspomnieliśmy. Oczywiście ta klauzula jest również zapisana w taki sposób, że narzuca na Visline szereg obowiązków weryfikacyjnych swoich podwykonawców. Niekiedy za każdym razem, kiedy dokonujemy transportu, a niekiedy, jeżeli już współpracujemy przez dłuższy czas, musimy dokonywać tego cyklicznie, na przykład raz do roku. Kwestie weryfikacyjne, kwestie rejestrowe, licencje, polisy, kierowcy i tak dalej, i tak dalej. I w momencie, kiedy okaże się, że pomimo spełnienia tych wszystkich obowiązków dojdzie do, mimo wszystko do tego przestępstwa, to ubezpieczyciel deklaruje, że wypłaci dane odszkodowanie. Oczywiście ta klauzula również minimalizuje odpowiedzialność ubezpieczyciela często, tak? Czyli są wprowadzane limity odpowiedzialności. Dla przykładu, jeżeli mamy sumę gwarancyjną trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro, to ta klauzula może nam limitować tą konkret-, te konkretne ryzyko do stu tysięcy euro. Tak, dodatkowym może być obostrzeniem również wyższa franszyza redukcyjna, czyli udział własny w szkodzie przewoźnika.
No ale lepszy rydz niż nic.
Oczywiście, ale w polisie ubezpieczeniowej może być dużo więcej rozszerzeń. Warto by się zastanowić chociażby nad kwestią pijaństwa, nietrzeźwości, innych środków psychoaktywnych, straty uprawnień przez kierowcę. Również badania techniczne czasami pojazdów są takim elementem, który może na procesie likwidacji szkody doprowadzić do albo odmowy, albo do pomniejszenia wypłaty odszkodowania, w zależności jaka była sytuacja. Więc sama polisa ubezpieczeniowa, sama nazwa polisa ubezpieczeniowa nie, nie mówi, że to jest jedno i to samo. Tak? Rynek transportowy w pewien sposób wymusił na przewoźnikach, że powinni posiadać ubezpieczenie O C przewoźnika drogowego. Nikt nie wyda ładunku bez polisy ubezpieczeniowej.
Jasne.
Natomiast sam charakter i zakres ubezpieczenia nie jest wprost narzucony.
Mi to trochę przypomina nawet z, z takiego prywatnego poletka ubezpieczenia zdrowotne, turystyczne, zagraniczne. No, oczywiście nie ma obowiązku, tak? Możemy kupić jakieś minimalne, czy tam jakiś turoperator nam, nam, nam gwarantuje minimalne, a później, gdy dojdzie do, do jakiejś nieszczęśliwej sytuacji, to się okazuje, że tam praktycznie nic się nam nie należy.
Dokładnie tak, ale nie chciałbym sprowadzić tej rozmowy na to, że ubezpieczyciel jest zły i niedobry. Jeżeli <laughs> podpisujemy umowę, jeżeli podpisujemy na koszty leczenia chociażby niską sumę gwarancyjną, która wyłącza nam chociażby choroby przewlekłe, a my takie choroby przewlekłe posiadamy, wyjedziemy na te wakacje i w wyniku choroby przewlekłej jesteśmy hospitalizowani, no to później, no nie dziwmy się, że ubezpieczyciel będzie odmawiał wypłaty odszkodowania. Dlatego tak samo jest w ubezpieczeniach przewoźników. Sam fakt posiadania polisy ubezpieczeniowej nie daje nam gwarancji, że dojdzie do wypłaty odszkodowania z polisy naszego podwykonawcy. Dlatego tak ważne jest, żeby oprócz weryfikacji, czy posiada i czy jest aktywna ta polisa, jednak zobaczyć, czy zakres ubezpieczeniowy odpowiada zleconemu przewozowi dane, dan, danych ładunków.
Jasne, to powiedz tylko jeszcze tak na zakończenie rozmowy, jak dobrać dobrego brokera tak, żebyśmy czuli w nim wsparcie, doradztwo, żeby było poczucie, że my nie ciągniemy z dwóch stron za linę i nie mamy w nim wroga, tylko wsparcie przyjaciela, doradcę, takiego przyjaciela biznesowego. Po czym poznać dobrą firmę, która zajmuje się ubezpieczeniami?
Ja uważam, że broker powinien być trochę częścią jakby organizacji, przedsiębiorstwa danego klienta, swojego klienta. Powinien się wczuć empatycznie w te procesy, które, które zachodzą, ale również współpracować z tym klientem. Ja pomimo tego, że skończyłem logistykę, to nigdy nie praktykowałem tej logistyki, tak? Więc te informacje, które uzyskuję od Was, od Visline'u, są dla mnie bardzo cenne, bo ja mogę z tych przykładów, z praktyki pozyskiwania podwykonawców lub też innych aspektów procesu transportowego znaleźć te ryzyka, które potencjalnie mogą się zrealizować. Więc ja uważam, że kluczem jest współpraca, a pewnie też i zaufanie. No to zaufanie trzeba wypracować latami. My współpracujemy z Visline'em, myślę, że już blisko dekadę, więc to zaufanie jest, myślę, że na wysokim poziomie, ale nadal, tak jak wspomniałeś o tych literówkach, pewnie spotkamy się z takimi sytuacjami, które nas zaskoczą. Więc tak jak mówię, bardzo ważne jest Spojrzenie na to ubezpieczenie transportowe nie tylko z punktu widzenia kosztu stałego, wymagań kontrahenta, że muszę posiadać, ale również zastanowienie się, że ta polisa ostatecznie przy wypadku transportowym czy szkodzie transportowej jest dla mnie kluczowa. Tym bardziej jak prowadzimy jednoosobowe działalności. Tak? No tutaj musimy też pamiętać, że odpowiadamy całym swoim majątkiem, więc ten aspekt polisy nie powinien tylko i wyłącznie być postrzegany przez koszt, ale powinien być postrzegany przez to, co się stanie, gdy dojdzie do szkody. Bo jeżeli te szkody, o których mówimy, dotykają całą branżę, to również mogą kiedyś mnie dotknąć. Więc warto się nad tym zastanowić. Ja myślę, że też jeszcze wartym wspomnienia jest to, że polisa ubezpieczenia O C przewoźnika drogowego może być wyróżnikiem na rynku. Tak? Często przy rozmowach ze spedytorami Visline dowiaduję się, że bardzo dobrze, panie Dawidzie, ale ja nie jestem w stanie znaleźć takiego przewoźnika, który by spełniał warunki ubezpieczyciela, chociażby jeżeli chodzi o wysokość sumy gwarancyjnej. Więc myślę, że mniejsi przewoźnicy, jeżeli mogliby spojrzeć na ten element jako wyróżnik, jako przewagę konkurencyjną, a przy okazji również mieć szersze zabezpieczenie, jeżeli dojdzie do szkody, to też jest bardzo dobra dla nich droga.
Myślę, że to jest dobra konkluzja i taka wskazówka na uzyskanie przewagi konkurencyjnej. A ja bym tak cały odcinek, całą naszą rozmowę podsumował mniej więcej takim wnioskiem, że na dobrą sprawę nie zabezpieczymy się przed wszystkim. Nie ma takiej możliwości, żeby uniknąć niektórych problemów, natomiast możemy je maksymalnie zredukować. I na pewno dużą rolę odgrywają same procedury wewnątrz firmy transportowo-spedycyjnej, precyzja weryfikacji, taka cierpliwość, wnikliwość, myślenie przy tym przede wszystkim, bazowanie na przykładach tych no, przykrych, ale no, uczenie się na błędach. Druga rzecz to jest na pewno dobór odpowiednich partnerów biznesowych, czyli mm, polegamy na tym, z kim no, już konie możemy kraść i tak jak wspomniałeś, te firmy trzy, sześciomiesięczne czasami próbują nas zwieść tym takim małym wolumenem, małą wartością zamówień, a później cap, czyli raczej ci, ci gracze, z którymi już dłużej współpracujemy, są bardziej wiarygodni, ale też trzeba mieć się na baczności, bo można się też pod nich przecież podszyć. No i tym trzecim aspektem jest sam ubezpieczyciel, który, czy broker, który dobrze doradzi i może czasami niestandardowo zaoferuje coś, co ma szerszy zakres ubezpieczenia. Wtedy de facto nie ponosimy kosztów dochodzenia i czekania przede wszystkim, bo to są też zamrożone często pieniądze. Bardzo Ci dziękuję, Dawidzie. Myślę, że ta rozmowa była wyzwaniem, szczególnie dla mnie, bo przejść przez te tematy ubezpieczeniowe To nie jest taka łatwa sprawa, tam jest dużo takich kruczków, bo trzeba dbać o każde słowo, to już trzeba się precyzyjnie wyrażać, definiować, a cieszę się, że w taki przyjazny sposób byłeś w stanie przybliżyć nam ten temat. No i też, że podzieliłeś się tymi historiami. Myślę, że ku przestrodze dla wszystkich będzie to z pożytkiem. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję za zaproszenie. Do widzenia.
A ja dziękuję również Państwu. Był to kolejny odcinek podcastu Transport, Spedycja, Sukces. Gorąco zachęcam do oglądania pozostałych, a znajdziecie nas na kanale YouTube i Spotify, więc do zobaczenia.